Witam na kanale Kwasogranie. Tak jak mówiłem, wracamy do kariery F C Barcelony. Franek Kolejarz za sterami F C Barcelony. I tak jak wam mówiłem ostatnio na odcinkach, na odcinkach na odcinkach Aaron Collins. Dodaj, obserwuj Aaron Collins i będę go chciał sprowadzić twardego Walijczyka do zespołu Barcelony. My tutaj nie pamiętam, czy mamy okienko transferowe otwarte, jest październik zamknięty, ale no, o kilka meczy i może coś się uda zrobić. Mamy jeszcze tutaj chyba spory budżet transferowy do korzystania, piętnaście milionów, więc myślę, że da się coś zrobić. Zapraszam nas na mecz z Alaves, Deportivo Alaves. Deportivo zajmuje dziewiętnastą pozycję, my pozycję drugą musimy cały czas jeszcze udowadniać, że jesteśmy mistrzami, że będziemy mistrzami. Patrzymy, jak wyglądają, a i tutaj będzie mecz, mecz najważniejszy z Bayernem, tak, ale tutaj będzie mecz trzydziesty i potem trzeci, cztery dni teoretycznie, może się wykurują piłkarze, bo to też jest dla nas, no ważna jest ta liga, ważna jest ta liga, wiadomo, Liga Mistrzów jest ważna, ale liga też jest ważna, ważną, ważną, ważną rzeczą. Zobaczmy, jak wygląda tabela. Tutaj faza grupowa, tutaj faza grupowa. Jest Barcelona, Benfica, Bayern. Ok, mamy dziewięć punktów. No dobra, myślę, że możemy spokojnie zagrać tutaj najmocniejszym zespołem. Zobaczmy jeszcze, kto będzie na ławce rezerwowych. Tutaj Alba jest troszkę podmęczony, więc na lewą stronę, na lewą stronę wróci Balde. Sanchez, Busquets, De Jong, Traore też widzę, że zmęczony, więc tutaj Dembele wraca. Myślę, że to wyjdzie in plus dla zespołu. Jest Sanz, jest Fati. Fati w końcu fajnie jakby zaczął grać. Może za Eze na lewą stronę. Ruszamy w takim razie mecz F C Barcelony. Lewandowski już czeka na zdobycie kolejnej bramki w zespole z Katalonii. Aj.
Llamada para Beatriz.
Bienvenidos a este partido de la Liga. Explosiones de determinación en los hombres del Alavés y madre mía,
Już Saint-Maxim przy piłce. Tak jak mówiłem, padło na to, że tutaj w lidze wystąpi podstawowy skład. Jest De Jong, De Jong, De Jong jeszcze przy piłce będzie strzelał. Tak jest, obok, obok bramki. Tutaj ten Fulgencio był fajny do Barcelony, ale mówię, Aaron Collins, chciałbym go ściągnąć w Bristol Rovers, no jest kotem po prostu, więc może będzie fajny, tworzył atak. Małe pieniądze. Teraz Zuculini, świetna piłka, piękny gol. Deportivo rozpoczęło, szósta minuta. Piękna bramka. No, zaskoczenie, Barcelona przegrywa. Muszą wziąć się za odrabianie strat, pokazać, nie wiem, powiedzieć krakowską piłkę, pokazać tą piłkę z Katalonii, Basket, Basket, jedno kółeczko, jest De Jong, jest Robert Lewandowski, przed szansą dziesiąta minuta, jest jeden jeden. Wreszcie wyrównanie, szybciutko poradzili sobie z tym wyrównaniem. Czyli można powiedzieć, że to był po prostu wypadek, wypadek przy pracy.
¡Marca el Barcelona! Con el veintiséis, Robert Lewandowski. Nos informan desde
Basket już przy piłce, jest Sanchez, Saint-Maxim, Lewandowski walczy o piłkę, Deportivo w natarciu.
de que la roja, verde y amarilla. Verde y
Ajuro, Lenglet, Basket, Dembele, a i tym razem tym razem przejęło, przejęli piłkarze Deportivo Zucchini, on mocne, fajne strzały ma z dystansu właśnie, jest dwa jeden szybko, ładnie. Bruno Zuculini, no to jest zawodnik, który może, e, może dołączyć do nas po, po tym sezonie. Będziemy sprawdzać go, bo wygląda ciekawie, dwie bramki pakować Barcelonie. Josuel to jest wyczyn.
Widać, że się nie przestraszyli e, takich nazwisk jak e, Stegen, jak Basket, jak Sanchez, jak e, Balde, jak Saint-Maxim. Tutaj dają sobie wszystko na boisku piłkarze w białych strojach. Lewandowski musi pociągnąć ten zespół do przodu. Teraz piłka do Dembele przerzucona. Dobrze, Dembele schodzi do środka. Jeszcze chciał tutaj zagrać do Sancheza chyba. Nie udaje się, ale na szczęście Balde odzyskuje tą piłkę. Lewandowski wraca po futbolówkę i już zbliża się do pola karnego, będzie strzelał. Zatrzymany przez Tomasa, tym razem strzał. Myślałem, że będzie drugi strzał, druga bramka. Niestety takie statystyki nie będą na ten moment korzystne dla drużyny Barcelony. sześćdziesiąt jeden procent posiadania piłki, no więcej piłki Barcelona posiada, ale no jednak do strzałów dochodzi częściej chyba drużyna jednak Deportivo. Może te akcje są bardziej składne, może mogą się bardziej podobać kibicom drużyny przeciwnej. Saint-Maxim zgromadzonych na stadionie. Teraz świetna piłka do Dembele. Dembele, no uderzenie kosmos, dwa dwa, trzydziesta szósta minuta. Zobaczmy tą bramkę jeszcze raz. Świetny przerzut od Saint-Maxima do Dembele wchodzącego. Myślałem, że Lewandowski zgarnie tą piłkę, że tutaj zagrałem do Lewandowskiego, ale Dembele czy był na pozycji spalonej? Nie, nie było pozycji spalonej. Bramka, no stadiony świata zamknął, zamknął usta wszystkim kibicom zgromadzonym tutaj na stadionie Katalonii, którzy w Dembele no, swego czasu nie wierzyli przez różne kontuzje, które się go imały. Teraz Josuel jest Josuel zatrzymywany, Legnet. Dobra piłka do San Maxima właśnie. Josuel, ajajaj, strzał Stegen. No ciekawie, ciekawie się robi. Balde. No, będziemy czekać z utęsknieniem na tą drugą połowę, bo ona dopiero da nam, da nam odpowiedź na to pytanie, kto wygra ten mecz lub no, jeżeli się remis utrzyma. Mam nadzieję, że uda się przełamać w drugiej połowie. Jest dwa dwa. Jak widzieliście, kibice Barcelony no nie są zadowoleni takim obrotem spraw. Ich podopieczni męczą się, przepraszam, męczą się w tym meczu i to porządnie z drużyną e, Deportivo.
Sanchez. Lewandowski. Lewandowski. Lewandowski, jest Dembele, Dembele, aj, myślałem, że pobiegnie tutaj zawodnika w białej koszulce, jednakże on nie dał się nabrać na ten zwód. Cucchilini, jest, jest Josuel, Josuel, walczy tutaj Legnet, no był faulowany, był faulowany, ale puścił sędzia piłkę, ponieważ utrzymał się Legnet przy piłce Lewandowski. Zobaczcie, jak Lewandowski wraca się po piłkę daleko. Piłka do Dembele, piłka znowu do Lewandowskiego i będzie oddawał strzał. No tym razem Pacheco spokojnie broni, bez żadnych problemów tą piłkę. Dobrze, jest De Jong, De Jong rozgląda się, Sanchez. Sanchez wyszedł mu do pomocy. Sanchez wszedł jak w masło w pole karne, ale Pacheco w dobrej dyspozycji. Zucchini schodzi, to jest ciekawe, ciekawe. Teraz na krótko z Sanchezem rozegrana piłka. Na krótko z Sanchezem rozegrana piłka. Znalazł miejsce na oddanie strzału, ale Pacheco obroni. Znowu Dembele, jest sporo miejsca na wejście w pole karne, jest De Jong, zablokowany. sześćdziesiąta pierwsza minuta. Coraz mniej czasu na objęcie prowadzenia. A teraz troszkę źle z tego rzutu rożnego zagrał Dembele, Lewandowski za Janssonem. Ajuro wraca tutaj za Benesem, próbuje go powstrzymać. Benes zostawił Ajuro z tyłu. Jeszcze jedna próba odbioru piłki. Dobrze, że w końcu udało się futbolówkę odzyskać. Dembele, prze, przerzut od Balde. Jest De Jong, De Jong, jest Dest, który dawno nie podłączał się do tych akcji. Jest Lewandowski. Lewandowski, tym razem to Lewandowski źle zagrywa. Balde musi uważać na rozegranie tej piłki. Sanchez, Sanchez, piłka przez Lewandowskiego przechodzi. Jest De Jong, De Jong czeka na swojego partnera. Lewandowski myślał, że wejdzie między dwóch zawodników i coś z tą piłką zrobi. Niestety tak się nie dzieje. De Jong zejdzie, wejdzie Aubameyang, wejdzie Fati i za Sancheza wydaje mi się, że wejdzie Pedri. Troszkę musimy odświeżyć tą ofensywę. A i, no i już, sześćdziesiąta trzecia minuta, piłkarze dostają szansę. Fati dawno niewidziany na boisku, Eza częściej dostawał szansę trenera Franka Cole, no ale mam nadzieję, że pokaże się z dobrej strony Fati, może na dłużej zagości w składzie Barcelony. Teraz Balde, Balde oczekuje tutaj dołączenia do tej akcji Fatiego. Fati właśnie zdobywa kolejne metry, podaje do Aubameyanga. No i mamy trzy dwa. Piękna akcja rezerwowych. Fati, Aubameyang jest w końcu osiemdziesiąta ósma minuta, wychodzą zawodnicy na prowadzenie.
¡Gol del Barça! Con el veinticinco, Aubameyang.
Dobrze teraz Fati, zerwał się Fati, jeszcze, jeszcze próbuje przejść, jeszcze walczy w polu karnym. No, nie udaje mu się do końca skończyć tej akcji, ale dobra, dobra sytuacja. Teraz Lenglet faulowany. Złapał się za głowę, mógł puścić tą akcję trener. No i teraz Lewandowski. Lewandowski będzie podawał wrzutkę w pole karne. Wrzutka w pole karne, przejmuje Busquets i mamy cztery dwa. Świetne podanie od Lewandowskiego do Busqueta. Jest cztery dwa. Mogą, mogą się cieszyć z takiego obrotu sprawy piłkarze F C Barcelony. osiemdziesiąta szósta minuta, losy spotkania w końcu się odwróciły. No raczej piłkarze Deportivo już nie odrobią tych strat. Widać, że piłkarze Barcelony są niesieni tym wynikiem. Teraz Dembele, Dembele, jest Lewandowski, a szuka, szuka okazji, szuka okazji do strzału. Często też, jak zauważycie, podaje, oddaje tą piłkę, tu, tu wraz, współpracuje wraz z De Jongiem Dembele, aczkolwiek też dużo piłek traci, dużo piłek traci ze względu na to, że gdzieś tam no, próbuje, próbuje grać jako napastnik i szuka okazji do oddania strzału. dziewięćdziesiąta trzecia minuta, wygrana cztery dwa w lidze hiszpańskiej. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam Was na kolejne odcinki Kwasogrania. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną. jedenaście strzałów oddanych, jest dobrze. Udało się wygrać to spotkanie. No i liczę, że kolejne też. Zobaczymy, co z transferem Arona Collinsa. No i zobaczymy, co z, z, z kolejnymi transferami do Barcelony. Mam nadzieję, że w, po tym sezonie chyba zrobimy tak, że ściągniemy wszystkich zawodników z listy wypożyczenia do klubu. No i pff, takiego Griezmanna albo zostanie, albo sprzedamy go, tak. Manaj tak samo zostanie raczej sprzedany. No De Jong odejdzie, ale Traore odejdzie, ale może uda się go ściągnąć.
E, Trinko, zobaczymy. Ilias też może być ciekawym zawodnikiem, jak wróci. Collado tutaj raczej do sprzedania. Jest Puig, który poszedł na wypożyczenie, raczej do sprzedania, więc no, kilku na pewno zawodników z tego składu się uszczupli. Zastanawiam się, kto będzie za netto bramkarzem. W pamięci mam, że na pewno kogoś miałem na uwadze, ale chciałem wymienić bramkarza, no ale zobaczymy, trzydzieści dwa lata netto, Stegen dwadzieścia dziewięć. No musimy tutaj poszukać jakiegoś młodego, perspektywicznego gracza. Nie wiem, czy chciałbym, żeby to Inakis i Tenas. Zobaczymy, może jakiegoś Polaka sprowadzimy do Barcelony, bo jak wiecie, a przecież kurczę, ja tutaj mówię o zawodnikach, którzy zostaną pozyskani, ale przecież przecież Zieliński, Gusto i tutaj Gusto, Zieliński i Robinson dołączą do naszego zespołu i to będą fajne transfery. Mam nadzieję, że tutaj jeszcze Koron, Aaron Collins dołączy. Będzie dobrze. Zapraszam do oglądania, komentowania, no i trzymajcie się ciepło. Cześć.